Myślałam nawet nad małżeństwem morganatycznym. Takie tam dziewczyńskie fantazje.
Co ma do tego Sabrina?
Przyjechała razem z moim bratem. Już wtedy trzymała go na krótkiej smyczy. Obserwowała mnie. Wypytywała służbę, badała sytuację. Drużyna rycerska ojca traktowała mnie jak córkę. Zawsze lubiłam polowania, brałam udział w obławach na bandytów. Potrzebowała dowodu, czegoś spektakularnego, czym mogłaby mnie oczernić.
I w swojej niefrasobliwości dałaś jej taki dowód.
Postanowiła mnie sprowokować. Uwiodła Robena przy pomocy magii, pomieszało mu się od tego w głowie. Nagle zaczął się panicznie bać zwierząt, w szczególności psów, którymi się opiekował. Chciałam mu pomóc. Wtedy zorientowałam się, że w mojej obecności ciężko jest rzucać czary, a już rzucone z czasem tracą moc. Poszłam do niewielkiej izby nad psiarnią, w której mieszkał Roben. Spotkałam tam Sabrinę. Przyznaję, że byłam gotowa ją rozszarpać, ale nie zdążyłam, bo jędza zwiała. Roben zaślinił się i kwilił jak dziecko. Po godzinie w moim towarzystwie przestał bełkotać. Po dwóch zrozumiał, co mu zrobiła wiedźma. Myślałam, że wszystko jest już w porządku i mogę go zostawić. Chciałam rozprawić się z nią. Poszłam do zamku. Nie wiem, co się stało, ale gdy tylko się oddaliłam, zaklęcie odzyskało moc. Roben zaczął gorączkowo szukać Sabriny. No i w tym amoku wlazł do zagrody z agresywnym psem. Bardzo agresywnym.
Przeżył?
Tak, chociaż umysłowo pozostał na poziomie dwulatka, no i bał się zwierząt. Winę za wypadek Sabrina zwaliła na mnie. Przysięgłam sobie wtedy, że kiedyś ją zabiję. Noszę przy sobie ostrze, na wypadek, gdyby nadarzyła się okazja.
Czego chcesz od Eskela?
Potrafisz być miły, nie ma co.
Masz rację, źle to zabrzmiało. Przepraszam.
Chcę, żeby przestał uciekać przed swoim przeznaczeniem.
I został księciem Cairngorm? Dobrze się czujesz, Deidre? Eskel jest wiedźminem.
I co z tego? Chyba nie zdajesz sobie sprawy, jak dziecinnie brzmią te wasze wiedźmińskie morały. Ciągle słyszę, jesteśmy wiedźminami, wiedźmini nie mają uczuć i tym podobne. Mnie nie nabierzesz. Macie uczucia i emocje. Jesteście jak normalni ludzie, tyle że szybsi. Nie wiem, czemu tak usilnie staracie się to ukryć.
Czasem lepiej nie walczyć z legendą. Trzeba się dopasować.
Być może, ale mnie nie nabierzesz.
Jak udało ci się trafić do Kaer Morhen?
Zawsze wiem, gdzie jest Eskel. Wystarczy, że o nim pomyślę.
Pójdę już.
Hmm. Już? Tyle? E, dobra, trochę się pogubiłem. Ale wygląda na to, że ta rozmowa wystarczy. Bo nie widzę, żeby tutaj była czerwona kropka. Więc myślę, że musimy pójść teraz do reszty Wiedźminów i podjąć wspólnie decyzję. Wydawało mi się, że nie, wydaje mi się, że niepotrzebnie tutaj przeszedłem. Tylko zmarnowałem jakieś trzy cztery minuty czasu. Ale to mi nie szkodzi.
Nakręcę to całe dla was, bo jestem dobry. Zrobić taki kolejny wam prezencik, trochę spóźniony. Nakręcić to całe i to zmontować. Tak, teraz pojawiła się strzałka, właśnie widzicie tam w prawym górnym rogu na naszej minimapie. I tam już chyba widać Wiedźminów. Oni to są Wiedźmini, mnie z daleka nie widać. No chyba tak. Tak, i zapomniałem wam powiedzieć. Pamiętacie, jak mówiłem, że po Wiedźminie jedynce Cenie Neutralności będzie Gothic, tak? Zmiana zdania. Wiedźmin jedynka będzie. Czemu? Ponieważ Gothic, Gothic yy, grafiką mi trochę zbrzydł, bo ostatnio dużo w niego grałem i wiecie, muszę trochę się, yy, z, z, trochę na lepszą grafikę przeskoczyć. Dobra, idziemy z nimi pogadać. Siema.
Wilku!
Myślę, że czas podjąć decyzję.
Musimy zdecydować, co robimy z Deidre i jej bratem. Eskel chce, żeby każdy się wypowiedział. Sprawa dotyczy bezpieczeństwa Kaer Morhen i nas samych. Jeśli popełnimy błąd, konsekwencje mogą być opłakane. Wszyscy gotowi?
Tak, zdecydujmy.
Zatem do dzieła. Ja zacznę. Uważam, że nie powinniśmy się do tego mieszać. To znaczy nie możemy udzielać dłużej schronienia dziewczynie. Powód jest prosty. Jeśli Sabrina doniesie Henseltowi, będziemy musieli przez kilka lat omijać Kaedwen szerokim łukiem.
Lambert.
Deidre jest mi obojętna, ale nie podoba mi się, że jakiś szlachetka, władca trzech zamarzniętych pagórków, przyjeżdża tu i żąda posłuszeństwa. Tu jest Kaer Morhen, tu nie obowiązuje królewskie prawo. Uważam, że powinniśmy pogonić stąd czarodziejkę i szlachcica.
A ty, Eskel?
Jestem rozdarty. Z jednej strony rozumiem Vesemira, z drugiej czuję, że jestem coś winien tej dziewczynie. Czuję jakąś więź. Mój głos nie będzie obiektywny. Najpierw chcę poznać twoją opinię.
Nie możemy oddać dziewczyny w łapy czarodziejki. To będzie po prostu podłe.
Co w takim razie zrobimy z Sabriną i szlachcicem?
Deidre musi zrzec się praw do ziemi. To powinno wystarczyć Merwinowi, a czarodziejka będzie się musiała pogodzić z naszą decyzją.
Albo postawię sobie jej śliczną główkę nad kominkiem.
Lambert, zachowaj swoje mroczne teksty na później. Spróbujemy to załatwić bez walki.
Dobra, spróbujmy. Eskel i ty, Geralt, pójdźcie do naszej księżniczki. My tu zaczekamy.
Boże! I musimy się trochę wracać. Save. Dobra.
Wiedziałem, że tak. Wezmę sobie miecz, żeby szybciej biec. Deszcz pada? Nie, myślałem. Biegniemy, biegniemy. Ja, a, tutaj siedzi. Przynajmniej muszę iść do góry.
Geralt?
Pomożemy ci.
Dziękuję. Nie wiecie, ile to dla mnie znaczy.
Jednak musisz pójść do obozu i powiedzieć bratu, że zrzekasz się praw do tronu i majątku. W ten sposób powinniśmy go przekonać.
I pozbawić Sabrinę wsparcia.
Wysoka cena. Ale chyba nie mam wyboru.
W takim razie załatwione.
Cieszę się, Deidre. Naprawdę.
Ja, dobra, lecimy. Oni będą chyba coraz nie za... Dobra. Musimy iść do Bowa i pomówić z Merwinem Adomenem. Czy jakoś tak. Zbliżymy się już do końca naszego Wiedźmina Ceny Neutralności. To jest tak jakby prolog do Wiedźmina jedynki. Taki wstęp, o. Może się ruszyli kwestię tyłki.